Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was w takim dosyć nietypowym odcinku, ale obiecanym i zapowiadanym na różnych portalach, na przykład na Facebooku, odcinku, moi drodzy, w którym pokażę wam, co kryje się za tą zieloną płachtą, co jest za green screenem i co Kaluch ma w pokoju, czyli po prostu unboxing pokoju. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeśli oczywiście wam się spodoba, to dajcie znać w komentarzach, moi drodzy, a więcej takich odcinków będę nagrywał, a co prawda mam jeden pokój, ale coś się wykombinuje, tak więc co? Chcecie zobaczyć? Jesteście gotowi? Co Kaluch ma za tym zielonym tłem, które zawsze tak znika, tak patrzcie. O, jestem nagle na tle gry, no. Ale magia. Zapraszam do oglądania. Okej, mordeczki, tak więc jesteśmy już w moim pokoju. Przepraszam was za jakość dźwięku, ponieważ na aparacie nie mam zewnętrznego aparatu, tylko jest dźwięk zbudowanego mikrofonu, tak więc może być trochę słabszy, ale mam nadzieję, że to was nie zrazi, moi drodzy, tak więc zaczynamy room tour po moim pokoju, tak więc jesteście gotowi? Ja też jestem gotowy, specjalnie dla was posprzątałem. Pod koniec vlogaska, moi drodzy, zobaczycie cały mój pokój, tak wiecie, już nie zrąsi, tylko po prostu. Natomiast teraz zaczniemy może od stanowiska komputerowego, od tego, co tygrysy lubią najbardziej, tak więc uwaga, moi drodzy, przerzucam się teraz, jestem z tyłu, pewnie lepiej mnie słychać, wybaczcie w ogóle za to, że tak skacze ten dźwięk, że raz jest głośniejszy, raz nie, no ale niestety nie mam dobrego mikrofonu w aparacie. Okej, moi drodzy. Pewnie rzucił wam się w oczy ten napis, który tutaj jest. No czegoś tutaj ewidentnie brakuje. No coś tutaj będę musiał zrobić, bo niedawno miałem remont, w ogóle to biurko jest nowe, ta szafa taka ogromna też jest nowa. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że Kaluch posiada jeden monitor. Wow, to jest w ogóle fenomen, moi drodzy, ponieważ no wszyscy youtuberzy, większość youtuberów ma ponad jeden monitor. Zobaczcie, 34 minuty temu wleciał film, tak więc już wiecie, kiedy to nagrywałem. No, tak więc Kaluch ma jeden monitor ze względu na to, że jakoś tak się przyzwyczaiłem, moi drodzy. Ale mimo tego, że mam jeden monitor, mam tutaj drugi, tylko że to jest laptop, do którego przejdziemy za moment. Okej, tak więc zacznijmy szybko tutaj, przejdźmy się. Tą myszkę już widzieliście na pewno w innych odcineczkach, ponieważ ją recenzowałem nawet. Monitor jest standardowy, jest bardzo stary, ale mimo tego jego głębia kolorów i tak dalej bardzo mi się podoba i dlatego cały czas go mam w pokoju. Okej. Tutaj jest moja klawiatura, która też mi służy już naprawdę długo. Tesoro. Link oczywiście w opisie, jeśli chcielibyście sobie sprawdzić. No i mikrofon Samson G-Track oczywiście musi być. Bez pop filtra, tym jak siedzę sobie i nagrywam, zobaczcie. To, o, jestem gdzieś w takiej odległości od niego, więc to spokojnie, kurczę, żadnych tutaj przesterów nie ma i tak dalej, tak więc niepotrzebny mi pop filter, natomiast wiem, że to was wkurza na odcinkach. Klikam. Moja klawiatura jest bardzo głośna, klikam i to wszystko słychać niestety tutaj. Będę musiał sobie kupić taki statyw, już miałem raz taki statyw, ale się rozwalił, żeby po prostu przywiesić sobie w ten sposób, żeby tutaj wisiał monitor. O, nie monitor, tylko mikrofon. Dobra. Dalej mamy router, to oczywiście, no wiadomo, i serce, internet, dzięki temu wrzucam filmy. Tutaj lampeczka, przy której się uczę.
Hehe. Dalej na biurku oczywiście pad z PlayStation, ponieważ wyszła nowa fifka, drukarka i tu jest mój kolejny sprzęcik, z którego jestem naprawdę zadowolony. To jest laptop, który ma bardzo podobne podzespoły do mojego komputera. W ogóle najpierw może pokażę wam komputer, moi drodzy. Zobaczcie na to. Świecący się na niebiesko komputer, oczywiście w tle nie patrzcie, tam jest mnóstwo kabli, ale niestety no, taki urok, kurczę. Wow, faktycznie ich jest dużo, nie sądziłem, że ich tak dużo jest. LOL! Zawsze można odwrócić komputer w tą stronę i już tych kabli nie widać, hehehe, ale patrzcie, co tutaj mam w ogóle, jak ten GTX pięknie świeci. Jeśli chcecie specyfikację, również będzie w opisie do mojego tego komputera. I model tego laptopa, który mam tutaj, to jest laptop z Lenovo, ma bardzo podobne podzespoły do mojego komputera, tak więc też jest potworem. Tutaj słuchaweczki, których mało co używam w sumie ostatnimi czasy, to są Tesoro Cuven, też oczywiście wszystko w opisie. To jest Franek. Pozdrówcie i zostawcie łapkę w górę dla niego. <laughs> Zostaw łapkę w górę. <laughs> Jolian! Jolian! I tak prezentuje się, moi drodzy, biurko, ale zobaczcie, co mam tutaj jeszcze. Tego wam nie pokazałem. Moje krzesło DX Racer. Naprawdę mega, mega wygodne krzesło. Zresztą zobaczcie, jak ono fajnie wygląda. Wygodne, że serio można w nim zasnąć, naprawdę. Jakby się tylko obniżyć do tyłu, to można serio to zrobić. Yo. Tak więc to krzesło, moi drodzy, polecam wam, jeśli się spędzacie dużo czasu przed komputerem, to takie krzesło dla was jest po prostu mistrzostwem świata. Link w opisie oczywiście, okej. Moi drodzy, przejdźmy dalej. Dalej mamy kanapę, którą możecie kojarzyć z różnych challenge'ów, które nagrywam z Wiki. Wtedy oto stawiam kamerę tutaj, o, i siedzimy sobie na kanapie, tak. Dzisiaj Wiki ze mną nie ma, dzisiaj challenge'u też nie nagrywamy, ale kanapa jest i na niej sobie śpię. Rozkłada się ją tutaj tak, o, świetnie. Siadając na kanapie, moi drodzy, waszym oczom ukaże się mój telewizor. Piękny telewizor, znaczy piękny, no może wam się nie podobać, mnie się podoba, na którym sobie coś leci. W ogóle czemu ja nie wyłączyłem tego telewizora? Tak. No i oczywiście on ma 40 cali, ja sobie tutaj leżę, najczęściej tutaj wykładam nogi i oglądam coś, jak mi się na przykład film renderuje albo coś. Wszystko jest blisko siebie, tak więc sponio. Wiadomo, dostęp do kablówki, a obok kablówki jest, moi drodzy, PlayStation i nawet mam fifkę. Tak więc no. Jak mi się znudzi na PC-cie, to przechodzę na PS4. Wow, tu jest PlayStation Plus. Jeszcze kod mi wpiszecie, nie pokażę, nie, nie, nie. Wyżej, moi drodzy, mamy płyty, jakieś tam płyty. No, po prostu płyty. Jak ktoś z was kojarzy, to no takie mam płyty, hehe. A w szafeczce nad płytami również są płyty, ale z gier, moi drodzy. I nawet jest pudełko od mojego mikrofonu. Tak się prezentuje oto Samson G-Track. Wow, wszystko poleciało, no świetnie, już jest syf. A sprzątałem tyle czasu. Tutaj mamy też selfie sticki dwa, tak? One sobie tutaj leżą i czekają, jak jest jakaś okazja do zrobienia zdjęć. O, Wiesiek, cześć Wiesiek. No trzymaj się.
O Boże. Przejdźmy dalej, moi drodzy. Dalej mam szafę, na której jest jakaś paczka i pisze na niej cześć Kaluch. Obok jest paczka z myszki, tu jest paczka z butów, a tutaj są rzeczy takie jak bielizna i tak dalej. No ale wiadomo, nie będziemy się tam zagłębiać. W ogóle podciągnąłem sobie firankę, żeby kurczę, wiecie, żeby jakieś światło wleciało. I tak nagrywam przy zaświeconym świetle ze względu na to, że jak gaszę, to jest tutaj naprawdę ciemno. Dzisiaj jest taki dzień w ogóle, że jest mglisto, brzydko i tak dalej, więc wolę mieć to światło zaświecone, moi drodzy. Tutaj w tej szafce jeszcze mam zdjęcia takie, zobaczcie, taką ramkę ze zdjęciami, którą chciałbym gdzieś umieścić w tym pokoju i nie wiem gdzie. I bardzo bym was prosił, abyście napisali w komentarzu, gdzie mam to umieścić i najlepiej łapkowany pomysł wybiorę i potem na Facebooku będziecie mogli zobaczyć efekt, gdzie to zostało umieszczone. Czy tam na ścianie, czy nie wiem, kurczę, na oknie sobie powiesić. No tak więc na razie odkładam to tutaj, ale wy wiecie co robić. Piszcie, gdzie mam umieścić tę rameczkę. I ostatni punkt naszej wycieczki po pokoju to jest ta tutaj oto takie miejsce, taka strefa, o bardziej strefa, tak gdzie się chwalę różnymi rzeczami i one, jak ktoś przychodzi do mojego pokoju, wchodząc sobie tutaj drzwiami, to od razu pierwsze co mu się rzuca w oczy to ta szafka. No może nie pierwsze, ale widać ją w każdym razie. Tutaj mamy oczywiście standardowo przycisk na 100 tysięcy, jeszcze napis Kali, ponieważ dawniej tak się nazywałem na YouTubie. Fokus, halo, o. Kali, zobaczcie, świetnie. Tutaj jest moja taka, kurczę, karteczka, wizytówka, którą moi kumple raz jak byli u mnie przerobili lekko, przez co no, jest Kaluch z wąsami. To jest w ogóle świetna sprawa. Dostałem tą kartkę od mojej cioci na urodziny. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. To jest kartka ręcznie robiona. Naprawdę szacun i jeszcze raz dziękuję. Tak, Król Julian jest nawet, także no, Kaluch, pięknie. I tutaj też mam na 18 urodziny. Zobaczcie, tutaj dostałem na 18 urodziny taką kartkę. No świetnie, naprawdę dzięki. Co mamy dalej? Dalej mamy jakieś moje trofea zdobycze za piłkę nożną, bo dawniej, jak wiecie, grałem w piłkę nożną. Natomiast tutaj jest list, który przyszedł razem z tym przyciskiem YouTube i on również jest oprawiony. To jest taki motywacyjny liścik, tak więc całkiem fajnie to wygląda. Tak więc, moi drodzy, wydaje mi się, że już cały pokój wam pokazałem. No, nie jest on duży, więc po prostu szybko zleciało tak naprawdę. Jak możecie zobaczyć, jeszcze mam w ogóle ścianę pod skosem. Nie wiem, czy ktoś to zauważył. Ale to też zmniejsza, na pewno zauważyliście, ale to zmniejsza bardzo pokój, bo jakby było na prosto, to by jeszcze tam coś mogło być, a tutaj ta ściana niestety blokuje wszystko, tak więc no tak prezentuje się mój pokój. Za moment go zobaczycie jeszcze w całej okazałości i powoli będziemy kończyć. Jeśli chcecie więcej takich vlogasków, to oczywiście palnijcie łapkę w górę, a powiem to, dobra, powiem to dzisiaj. Kolejny odcinek, moi drodzy, za 2 dni, tak więc dzięki wielkie, że oglądaliście, trzymajcie się, do następnego odcinka. Papatki.
It ain't my fault. It ain't my fault you came and looking.